Elek- elektryczne hulajnogi. Czy będzie rewolucja? Jeżeli jesteś posiadaczem elektrycznej hulajnogi bądź planujesz zakup takiego wynalazku, myślę, że najbliższy news jest w pełni dla Ciebie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w serii odcinków No nie ujadę, gdzie uderzamy w absurdy drogowe Wrocławia oraz ogólnopolski brak wiedzy dotyczącej poruszania się po naszych drogach. Dzisiaj szybki news dotyczący elektrycznych wynalazków, którymi poruszamy się w coraz to większej ilości. Ten news spowoduje zapewne wielką radość pewnej części uczestników ruchu drogowego. I są to bankowo piesi, którzy jedynie słowo jeździć kojarzą z jeżdżeniem, ale komuś po tyłku, a nie z przemieszczaniem się. Druga część widzów zapewne zareaguje w sposób odwrotny,
No, God! No, God, please, no! No!
ponieważ na co dzień poruszają się różnymi formami transportu i będą w ciężkim szoku. Zatem bez zbędnego spaghetti, czy tam spaghetti na uszy, zaczynamy. Jeżeli jesteś posiadaczem fantastycznego metalowego ulepu w postaci blachy z małymi kółkami lub śmigasz na jakimś innym wynalazku, na przykład monocyklu, za pomocą nowych przepisów pomysłodawcy chcą wpakować cię na samą jezdnię. Tak, tak, moi kochani, to nie jest fake. Hulajnogi oraz inne U T O mają zostać wyrzucone z chodników i ścieżek rowerowych na jezdnię. Co to jest U T O? Nie, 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 nie. Nie mylcie tego z U F O, czyli niezidentyfikowanym obiektem latającym. U T O jest to w pełni zidentyfikowany obiekt, którym się przemieszczamy, zwany urządzeniem transportu osobistego. Nowe przepisy przewidują, że na U T O będzie trzeba poruszać się po jezdni o prędkości dopuszczalnej do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Aktualnie wielokrotnie podejmowano próby ulokowania takich wynalazków jak hulajnogi elektryczne w przepisach. Skończyło się to tym, że hulajnogi elektryczne są traktowane jak piesi. Nowe przepisy mogą troszkę wywrócić do góry nogami ten środek transportu, z którego sam wielokrotnie korzystałem i uważam to za bardzo, ale to bardzo wygodną formę przemieszczania się w zakorkowanych miastach. Co ja o tym sądzę? Szczerze, moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, ale to na maksa skromnym zdaniem, ów pomysł zakrawał dramat i brak racjonalnego podejścia do sytuacji. Tak, jak pomysłodawca wyobraża sobie jazdę po ulicy, gdzie mamy dopuszczalną prędkość do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i z taką prędkością przejeżdża obok nas autobus, hm, załóżmy, że z taką prędkością, a my na hulajnodze z kółkiem o rozmiarach kołowrotka dla chomika. Przecież użytkownicy tego typu sprzętu często nie znają w pełni przepisów ruchu drogowego, bo korzystają z chodników oraz dróg czy tam ścieżek rowerowych. Czy ktoś, kto rzucił taki pomysł, jechał kiedykolwiek na takim wynalazku? Rower poruszający się po jezdni posiada ładne, I duże koła z miękką oponą i jest w stanie przejechać przez nierówność. Nasze drogi są co prawda w coraz lepszym stanie, ale nadal wiele z nich przypomina powierzchnię księżyca. Zresztą remonty często kończą się śmiesznymi studzienkami tuż przy krawężniku. Czy ktoś pomyślał o tym, jak niestabilna na nierównościach jest hulajnoga? Czy ktoś pomyślał o tym, jak łatwo się na tym przewrócić? A może czy ktoś pomyślał o tym, że hulajnoga nie posiada chociażby kierunkowskazów? Oczywiście powiecie zaraz, że oj panie, to co przecież na hulajnodze można tak jak na rowerze machnąć lewą ręką, kiedy skręcamy w lewo. Serio? To proszę, wypożyczcie sobie taką hulajnogę z jej niestabilnością, małym kółkiem i dziurami na naszych drogach oraz puśćcie sobie kierownicę, bo przecież wy musicie teraz machnąć lewą ręką w lewo, bo będziecie skręcać. Gorzej jak wówczas się przewrócicie wprost pod zderzak auta, które jechało za wami. Finalnie możecie spróbować takiego manewru jadąc po kostce, przecież jej nadal nie brakuje na naszych drogach. I co wtedy? Hm, no Bóg z wami. Reasumując, moim zdaniem to iście absurdalny pomysł. Tak jakby ktoś, kto na niego wpadł, nigdy nie poruszał się takim środkiem transportu. Jak zbierzemy te wszystkie fakty z użycia U T O do kupy, to ten przepis może być świetną opcją do zwiększenia wypadków z udziałem U T O na naszych drogach. A już teraz zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek, w którym skupimy się na ruchu prawostronnym w Polsce. Jak sami wiecie, bywa z tym kiepsko. Ten lewy pas jest traktowany bardzo często jak jakieś miejsce spotkań, a nie miejsce czy tam pas służący chociażby do wyprzedzania. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pomysły, pytania, szczególnie widzowie z Wrocławia odnośnie danych ulic, będę wyruszał w teren. Na kolejnych odcinkach będziemy przerabiali przepisy i będziemy je robili w praktyce, czyli jeżdżąc. Zapraszam, piszcie komentarze, wszystko będzie zrealizowane. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia.